Nagrywam sobie.
Dobre rano, witamy, poniedziałeczek, dobry.
Cześć, ręce mam brudne z roboty już.
Seba leci z płytkami.
Leci to jest dużo powiedziane.
Leci, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć płytek już.
Więcej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Aha, bo tu jeszcze dwie, no to osiem. Gdzie jest dziewiąta?
No przecież tu masz dwie.
Aha, to jest.
A nie.
No.
To jest staro. Osiem.
No widzisz, osiem, dobrze liczę. Jednak z tej geometrii to jestem dobry. No i tak myśląc tu właśnie, niosąc oto wiaderko farby, myślałem o czymś. <clears throat> O tym, że powinieneś powiedzieć właśnie, jak sobie tutaj na to pomieszczenie, tu, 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 tam do szczytu jest chyba, ile jest, cztery metry będzie? No, cztery metry będzie.
No.
Tu, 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 te wnęki.
Cztery wiadra trzeba będzie, żeby to pomalować.
Ale chciałem powiedzieć właśnie, chciałem, żeby Sebastian wam powiedział, czego się dowiedział od klienta, bo mu klient tu przyniósł już farbę do malowania.
Aha, no. Nie przyniósł, zamówił se. I teraz ją odmówił, już nie przyjdzie ta farba.
Aha, zamówił. No, a powiedz, powiedz, pochwal się ile za...
Kupił sobie farbę dla bogaczy.
No to normalne.
Farrow and Ball. No ja nie kupuję takiej farby, bo mnie nie stać na taką farbę.
Dobrze, do, ale do celu.
No zamówił sobie dwa i pół litra, no i tyle, no. No i co? <laughs> Tak, płytki. Dzisiaj mu mówię, że braknie białych płytek. Mówię, że cztery tak gdzieś braknie. A to fajnie, bo jeden, jedno pudełko będzie mógł wziąć. Mówię, żeby wziął dwa pudełka, bo nie wiem, jak mi tu wyjdzie. Tutaj mamy dziewięćdziesiąt trzy w tym miejscu.
Mhm.
Więc tu będę ciął na środku.
Mhm.
Deskodo mówię, weź więcej płytek. Kurde, tłumaczę mu, że lepiej mieć zapas, jakby się coś stało. Uderzysz w płytkę, pęknie ci.
Ale te płytki też. Tu trzeba, kładąc je tak, trzeba ich szesnaście.
No i kupił szesnaście.
I kupił szesnaście płytek. Z tym, że na początku chciał, żeby ta fuga była idealnie na środku, a już to tłumaczył.
No. To już mówiłem, nie? W poprzednim filmie, nie?
No, ale to kto nie ogląda, to jeszcze można wytłumaczyć raz. Chciał mieć na środku, później przyszedł rano i mówi, że jednak nie chce mieć jednej fugi na środku, chce mieć całą płytkę na środku i dwie docinki po bokach. Więc tak zaczęliśmy, docięliśmy sobie płytki.
Gang pojebów, tyle.
Po czym, jak mieliśmy już wklejone te dolne płytki, przyszedł i mówi: wola Boga, on tak nie chciał, bo on chciał, bo on chciał jedną z tej strony, dziewięćdziesiątkę i tu jedną docinkę z tej strony.
Nie?
Także trzecia, trzecia opcja dopiero mu się spodobała. Bo to jest tako. Potem mi na przykład się to taki off-center nie podoba, nie?
Mi się to w ogóle nie podoba.
Jemu się to podoba, bo mówi, że tu będzie miał dziewięćdziesiątkę szybę i, i że to razem z szybą poleci, no ale...
Spizdo.
Nie mów tak brzydko.
Mnie denerwuje chłop.
No, w każdym bądź razie fajnie jest.
Fajnie to będzie.
Fajnie, fajnie wyschło.
Fajnie będzie jak zapłaci.
To trze-, Sebku, to, to trzeba szybko nagrać te twoje.
Coś to nagra, niebo przeklinam. Patrz, docinasz coś tu na dupło i tyle, no.
Miał, miało być tu. No poszło tu. Ale dobre jest to, że były płytki wyliczone. Miało być szesnaście, już nie jest szesnaście.
Tutaj. Idę to wydupczyć do tego od razu do skipu, no.
<laughs> O, tu jest ten widoczek, który już znacie, ci co nas oglądają. Nie ci, co teraz zaczynają subskrybować nasz kanał co minutę, bo to niestety znowu jakąś osobę mamy, co znowu <clears throat> na YouTube Studio co, jak, co jakieś co minutę, co dwie minuty przychodzi nam powiadomienie, Sebku, nie?
Co?
Mówię, na YouTube Studio przychodzi nam powiadomienie co minutę, co dwie, że przybywa subskrybentów na kanale.
Przybywa subskrybentów.
Ale najlepsze jest jeszcze, że to, bo jak na, jak na statystyki na YouTube Studio patrzymy, właśnie przed chwilą patrzyliśmy z Sebastianem, to e, mamy na tym filmie konkursowym jest czterysta wyświetleń filmu. E, reklamy się tam w ogóle nie wyświetlają, bo tam pokazuje też właśnie, ile dany film zarobił. No to tam, to ten film właśnie zarobił chyba dolara tam z, z groszami.
sto siedemdziesiąt subów.
Czyli około ile jest dolar? trzy złote, cztery złote. Ale teraz najciekawsza rzecz. Na tym filmie już przybyło sto siedemdziesiąt subskrybentów. <laughs> Także o czym to świadczy?
A na, ty, na filmach to ma ponad tysiąc wyświetleń, są dwa. Dwóch subskrybentów albo czterech, pięciu.
Sebastian się rozzłościł i on całe szczęście, bo wiesz, niektórzy na złość reagują alkoholem, niektórzy narkotykami, papierosami, a Sebastian je. Hmm, także nic. Fajnie jest. Nieźle. Jak to się w Wiśle mówi, dobrze, że nie padzę. Ale deszcza też trzeba, bo sucho.
Grzyby będą rosły.
No, w każdym bądź razie jeszcze co widzimy, to yy, że przybywa na przykład nam na kanale sto subskrybentów, a dziewięćdziesiąt automatycznie YouTube usuwa. Jest taki pattern w górę, w dół, w górę, w dół. Niektórzy z Was może to zauważą, którzy z, ci z Was, którzy regularnie odwiedzają nasz kanał, czyli tylko Sebastian, <clears throat> a ci, którzy tego nie zauważają, to właśnie Was o tym informujemy.
Czyli ja.
Informujemy. Dobra, robimy dalej, bo... O! I minęło dziesięć sekund, Sebastian miał całą bułkę. Gdzie ta bułka jest?
W brzuchu.
Czemu nie gryziesz? <laughs>
Nerwy mam naprawdę.
No, będziesz miał ten. Ulcers na żołądku.
Już mam.
Jak się nazywa?
Już mam także.
Co to jest?
Wrzody.
Wrzody, o. Chciałem powiedzieć raki.
Potem się z tego może jak zrobić.
Dobra, robimy, bo...
Wczoraj mnie wątroba bolała. Tu trochę, a potem tu z tyłu tak zaczęło dziubać jakby igło.
O!
Tak, pim, pim.
To może... To masz z prawej strony wątrobę?
Już? Skończyłeś? Głupie rozmowy.
Normalnie ludzie mają z lewej.
Mhm.
Dobra, robimy, bo nie ma czasu.
Siemandero, cześć. Mamy wtorek. Wczoraj Marek coś tam nagrywał, ale nie za dużo. Mamy wtorek. I zaraz wam pokażę, co udało się wczoraj zrobić. Co udało się nie zrobić. Jak widzieliście u Marka na filmiku, spalił żyrafę. Znaczy spalił. Rozwaliła się. Już miała swoje lata, więc się rozwaliła. Teraz wam pokażę, co mi się udało zrobić w łazience. A udało mi się tak położyć tutaj tą ścianę. Tam mi trzy płytki brakują. To jest zrobione i to jest tutaj zrobione. No i co? Biorę się teraz tutaj za to. Muszę podjeżdżać do tej listwy drewnianej, tam od wewnątrz. Widzicie, tak to tu jest wykończone. Muszę tam podojeżdżać. No i tyle. Będziemy potem sufit tutaj szlifnę, pomaluję, będziemy fugować i montować. Marek wczoraj nową żyrafę kupił, żeby tutaj to ogarnąć. Tutaj już wczoraj przeszlifował żyrafą, to możecie zobaczyć, jak to wygląda. No moim zdaniem picobello, przepiękne to jest. Się przeleci tym yy, pierwszą warstwą farby, taką gruntującą. Jeśli będą poprawki, to się zrobi yy, zaprawki knaufem, gładzią. Szlifnie jeszcze raz i sprayujemy na biało dalej. Tutaj, gdzie to łączenie było, też to spoko wyszło, że nie jest źle. A co do naszych filmików, yy, wzięliśmy sobie na poważnie wasze, yy, wasze pomysły i został zakupiony uchwyt tutaj na klatę, na telefon. Będziemy nagrywać teraz takie materiały też z klaty, jak coś robimy na bieżąco, żebyście też widzieli, jak co robimy, żeby nie pokazywać tylko tego, co jak już jest gotowe, tylko żeby też na bieżąco pokazywać, jak coś wychodzi albo nie wychodzi. Żebyście widzieli, jak to wygląda, żeby to nie było jak reszta kanałów na YouTubie, że widać tylko cukierkowe życie i wszystko, co jest super zrobione, a całe resztę nie widać, bo wiadomo, że nigdy nie jest tak, że jest zawsze super. Także będziemy się starać, żeby nasz kanał wyglądał troszkę inaczej. Dobra, ludziska, <clears throat> skończone. Tu, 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 I na dół całe, wszystko gotowe. Tak to wygląda. Tu do góry. Poszlifowałem sobie sufit. Zostało mi tylko tam u góry w rogu, ale to muszę okno otworzyć na drugą stronę, żeby tam z łebem wyjść. I druga rzecz, że muszę mieć taką trójkątną przystawkę do multitoola, żeby to zawno szlifować. Więc jutro można malować sufit tutaj w łazience i można szlifować całe to tutaj, żeby już mieć przygotowane pod sprayowanie. No i co, potem trzeba będzie wylać samo poziom i, i spieprzać stąd. Oczywiście łazienkę mam też, no ale to jest, to jest moment. I tyle, tu wszędzie samo poziom i płytki pójdą, a czy nie tu, tam dalej, a tu pójdzie dywan, to już nie my będziemy zakładać. My tu tylko samo poziom im zrobimy, żeby mieli ładnie równo, jak już pomalujemy wszystko. No i tyle. Dzisiaj jakoś to leci. A co do konkursu, to tak sobie myślę, bo widzę, że tam już jakiś element y, tworzy setki kont, żeby wziąć udział w tym konkursie. Trzeba będzie coś dorzucić do zasady, tak się dzisiaj zastanawiałem przy robocie. Wpadłem na pomysł, że dobrze by było zrobić coś takiego. Dajcie znać w komentarzach, że zrobimy tak. Jeżeli chcesz wziąć udział w losowaniu, musisz być na live'ie, to jest pierwsza zasada, co już mówiłem. Druga zasada będzie taka, że musisz brać udział w, w czacie, czyli pisać z nami, przedstawić się z danego konta, skąd jesteś, napisać i, i na przykład gdzie nas zobaczyłeś i wtedy będziesz mógł brać, nawet jak cię wylosujemy, a nie bierzesz udziału w tym, wpis, w czacie, nie piszesz nic, to, to cię, to nie dostaniesz nagrody. Musimy tak zrobić, bo ta osoba nie będzie przecież w stanie z wszystkich kont do nas napisać na czacie, więc musimy tak zrobić. Ci, którzy nas obserwują, na pewno będą, będą pisać na czacie, także o was się nie boję. Boję się, żeby jakiś udup nie wygrał tej nagrody, który nas w ogóle nie ogląda, a przyszedł tylko, bo z DeWalta coś będzie. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Dobra, na poprzednim filmie mówiłem, że szlifować będziemy jutro dopiero, a tu się okazało, że już dziś odbioru żyrafa. Nowa żyrafa z firmy Evolution. Evolution z LEDami. Zobaczymy, jak się to będzie spisywało. A raczej dobrze. Poprzednia też nie była jakaś mega firmowa, a zajebistą robotę robiła. Na to, ile my to używamy, to to jest wystarczający sprzęt. Oczywiście znajdą się majstry, co powiedzą, że tylko Festool i takie tam pierdoły, ale nas to mało co interesuje. Przecież trzeba się brać za robotę.
No kurczę, robi robotę. Będzie dobrze. Okej, żuczki. Taki progres. Udało mi się już narożniki też przelecieć małym, małą szlifierką, czy sanderem, nie wiem. Szlifierka chyba się to po polsku nazywa. I została mi tylko tam góra, ale to zrobię jutro multitoolem. Multitoolem machnę, ale muszę sobie tą przystawkę ogarnąć. Co do żyrafy, Picobello. Zarąbisty sprzęt. Fajnie to wyszło. Gładziutko, kurczę, jak na, na telefonie tego nie pokażę, bo tu takie przebarwienia widzicie, ale to, to wszystko jest kurz i to też plaster ma różne takie odcienie czasem. Na łączeniach płyt też czasem inaczej to wygląda, ale jest przepięknie. Gładziutko. Czekajcie, może tu to będzie widać na tej ścianie. Ja wam to pokażę. No, tutaj widać teraz. Widzicie, kurczę, jak to wygląda po szlifowaniu. Patrzcie się. Tam koło lampy, kapeczkę jeszcze koło kabla będę musiał zrobić. Małym, ale to już nic. Jest kupa lepiej niż po zwykłym takim bez szlifowania. Ale Anglicy robią bez szlifowania i jest dobre. Tyle na dzisiaj. Spadam do chaty. Jutro znowu. Że dojadę ten rożek tam, tam, tam u góry. Dojadę go i będzie można malować. Przegruntujemy taką gruntującą farbą. Przelecę to, zostawię, zrobi się popraweczki gdzie trzeba, knaufem, knaufem, knaufem tym z wiaderka tam, co już go używaliśmy wcześniej. No i tyle. Au, kurna, do oka nasypane. Widzimy się jutro. Ciao. Dobry. Mamy środę rano. Dlatego trzeba lecieć do roboty. Jak to mówi pewien D J. No i kochani, lecimy do roboty. Au. Pokażę wam tutaj widoczki, jakie mamy. Jak jadę do roboty, troszkę przesunę, żeby lepiej było widać, a nie mnie. O, jeszcze pyk. Troszkę jeszcze przesunę i lecimy. O, pusta droga, można się wpiąć. Wpiąć się do tego, do ruchu drogowego. Plan na dzisiaj. Plan na dzisiaj jest taki, żeby doszlifować, doszlifować te, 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 te ściany i sufit. Doszlifujemy i będziemy malować natryskowo agregatem Wagnera.
No i coś tam jeszcze porobimy. Trochę przygotówki wcześniej będzie, bo trzeba będzie wszystko okleić. Trzeba będzie przygotować, żeby się nie kurzyło, odkurzyć. I potem rura. A rura musi... Sami sobie dopowiedzcie, co musi rura. Marka nie ma, bo dzieciaki mają wolne od szkoły cały tydzień i spędza czas z córką. Ma dzisiaj wpaść po pierwszej. Porobić też coś, ale to zobaczymy, czy się mu uda. Jak nie wpadnie, to też spoko. Coś, coś się podziała. Skończę malowanie, potem jest jeszcze mamy kilka innych rzeczy do zrobienia. Dokończenie łazienki. Trzeba położyć podłogę tam w tym kamerniku, gdzie mają pralkę. Że robota jest. Dobra, teraz podziwiajcie widoki. Jak pięknie tutaj mamy. No i jesteśmy w robocie. O, czekajcie, was tu zabiorę. O, z magnesa spadło. Jesteśmy w robocie. Idę działać, zaraz wam pokażę, co się będzie działo. Dobra, drogi widzu. Drzwi tu zabezpieczone. Jeszcze muszę próg zabezpieczyć. Tu pozabezpieczane. Okno zabezpieczone. Więc można działać. Zaraz farby się namiesza i będziemy szprejować tego typu. I mamy to, jak skończymy. Jak to mówi pewna tiktokerka znana, która robi rankingi. Mamy to.
I better stay here in pieces. I better show and release it. Memory remains, we can feel it. Now everybody is back to
I dobra, jak to mówi cesarzowa internetu, no i mamy to. Pierwsza warstwa zrobiona. Już się to bieleje. W kamerze jeszcze widać takie plamy na tym. A na oko jak się człowiek patrzy, to jeszcze taki biały jest. Ciekawe. Hm. Bez znaczenia, to jest tylko po, po warstwa gruntująca.
Teraz się biorę tu za ten sufit w łazience. Wezmę, sobie go pomaluję z wała. Tego typu. Lecimy. Au. Jeszcze spojrzenie macie w tą stronę. Tak to wygląda. Już to zaczyna jak pokój wyglądać. Dobra, sufit w łazience pogruntowany i zobaczcie, kto przyszedł do roboty na fajrant.
Peace.
Marek jako deliver, deliverka dowozi tylko materiał i, i tyle.
Siemano ekipa. Siemano ekipa, idę tu zerknąć, jak to wyszła robota.
Tam.
No, to jest tak, jakby mówili zajebiście, nie?
No się no.
Dobre to jest.
Dobra, a do sufitu w łazience użyjemy takiej farby. Właściciel przyniósł, że to chce. <clears throat> Jedna z droższych farb w Anglii. I ponoć to jest to, co ta firma, która robi, kurna, co Stosio robił, yy, Fluger, Fluger, kurna, czy, czy jakąś tam farbę, nie wiem, jakie tam w Polsce, w Niemczech macie te farby, ale jakaś droga farba. Stosio testy tego robił. Ponoć to jest ta sama firma, ale nie wiem. Nie znam się. Wiem, że to jest w cholerę drogie ta farba i bym jej nie kupił, na pewno. Bo nie widzę różnicy. I drogi widzu, jak to mówi kolega z Londynu, sufit w łazience gotowy. Tutaj Marek zaprawki porobił na ścianie, gdzie trzeba było popoprawiać.
Cześć, witaj, co prawi traktor.
Cześć, witaj, co prawisz? Do mnie. No i ten. I tyle. Widać, jak ładnie nam plaster wyszedł po poprawkach.
Wyszedł bardzo dobrze.
Jak zawsze. Ważny się, liczy się efekt końcowy, a nie to, jak to w trakcie wyszło. Dobra, no tyle. Co miałem pokazać, to pokazałem, no.
Szczerze? Szczerze, jakbyśmy chcieli, to byśmy to mogli pomalować na gotowy i zostawił. Tak zajebiście wyszedł. Ale
Klient by nie zobaczył.
klient nie zobaczył. Ale my każdą nierówność chcemy
Zniwelować.
usunąć, jakieś tam kropeczki po bańkach powietrznych, które się robią czasami.
I to się właśnie, to się liczy.
Liczy się efekt końcowy. Pamiętajcie, że nie każda droga prowadzi do Rzymu.
Lepiej mieć ten, nic niż ryc.
Lepiej mieć puste gniazdo niż, niż rydza.
Lep-, lepiej nic niż ryc.
Lepiej nie mieć. Lepiej nie mieć niż, niż, nic niż grzybicę.
Co? No i fajnie.
O, to jest z cyklu, z cyklu polskie przysłowia.
Dobra, potrzebeczkę obrócę kamerę. Co?
Lepiej nie mieć nic niż grzybicę.
Dziękujemy. Dobra, tyle w tym odcinku.
Albo, albo na odwrót, lepiej mieć grzyba niż nic.
O, tyle w tym odcinku. Co mogłem, to pokazałem, co zrobiłem, co Marek zrobił.
Pokaż cyce.
I lecimy dalej.
Seba, pokaż te cyce.
Pamiętajcie o konkursie, żeby tam wpadać. Markowi zaraz wyjaśnię zasady, które tu wymyśliłem, żeby tych, pozbyć się tych yy, udupów, co tam cały czas dodają komentarze z fałszywych kont. Że dajcie znać w komentarzach, czy wam się podoba takie rozwiązanie.
Jakie co?
Zaraz ci opowiem. I tyle.
Mów mi teraz.
I widzimy się w piątek. Nauka.